Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Quong i zapraszam was na kolejny odcinek z gry A E R Memories of Old. E, ostatni odcinek zakończyliśmy sobie przed, myślę, już ostatnią świątynią, mm, miejscem, do którego powinniśmy się udać. Natomiast e, nastąpiły pewne komplikacje i za bardzo mm, owa świątynia nie chciała się aktywować, e, żeby otworzyć nam po prostu wejście mm, do, do siebie wewnątrz swoich e, skry, skrywanych tajemnic. Mm, więc e, musieliśmy, musimy znaleźć po prostu miejsce, które e, ową świątynię by jednak e, zmusiły do tego, żeby nas wpuścić. Mm, ja już jestem w drodze do tego miejsca. E, zdążyłem się już w międzyczasie dowiedzieć, e, gdzie leżał błąd, gdzie popełniliśmy błąd podczas naszej podróży. E, no i przede wszystkim, e, tak jak wspominałem ostatnio, prawdopodobnie musimy udać się do naszego mentora, e, do naszego Medwina, którego poznaliśmy zaraz na początku gry. I tu już widzimy takie, takie coś, do którego pewnie będziemy musieli się udać i zmierzyć z tym, co się tam wydarzy. Dlatego przyjdźmy tutaj do naszej początkowej wioski, porozmawiajmy z każdą z tych postaci, zobaczymy, co każda z nich nas powie, czy gdzieś nas jeszcze nakieruje. No i zobaczmy, co czeka nas w kolejnych przygodach dzisiejszego odcinka. Medwin. Niczym więcej cię nie wspomogę. Zapadlisko, czarne skały, światło kara, ponownie otwarcie świątyń. Nie daje mi to spokoju. Spotkałeś się z ostatnim wspomożycielem? Z jakiegoś powodu czuję, że twoja pielgrzymka jest moim najważniejszym zadaniem, nie tylko moim. Dzieje się coś niepokojącego. Śnieg przesuwa się na południe, padają zwierzęta, ty się zmieniłaś. Bije od ciebie aura, ale to nie światło. Bardziej przypomina mi czyjąś obecność lub ciepło. Niemniej świat wydaje się chłodniejszy. Dawniej Kara, szukająca odpowiedzi, modliła się przy latarni, teraz ty musisz zrobić to samo. Spotkajmy się na miejscu. Okej, czyli latarnia. Czyli to, co tutaj widzieliśmy, o właśnie to, co, które jest tam za, za naszą postacią w oddali, to jest latarnia.
Hej.
Witaj, Auk, miło cię znów widzieć. Znalazłeś ostatniego wspomożyciela? To naprawdę niesamowite. Wiesz, że Erin wyruszyła w podróż? Wiedziałam, że to, że to zrobi. Matczyna intuicja lub ktoś ją do tego natchnął. Mam nadzieję, że do ciebie też będzie kiedyś podobna. O ile będziemy żyć tak długo, aby się o tym przekonać. Coś jest nie tak. Czuję to, jak gdyby świat wstrzymywał oddech. Porozmawiaj z Medwinem o tym, co się stało z ostatnim wspomożycielem. Może on coś z tego wszystko rozumie. Okej.
No, ale nie wskakujemy ludziom na głowę, tylko z nimi rozmawiamy. Cóż to była za wyprawa, zgadzasz się, prawda? Poszłam na samiuteńki koniec wyspy i znalazłam tam mnóstwo rzeczy. Tata się wkurzył, jak już wróciłam do domu. Musiałam mu obiecać, że uprzedzę go przed następną wyprawą. Jak rodzice wiedzą, że idę na wyprawę, to nie jest już tak fajnie. Jestem już duża, mogę sama szukać przygód. Następnym razem polecę podniebną łodzią gdzieś daleko. Tylko im nie mów, że ci powiedziałam, dobra? Oto mały urwis. To teraz porozmawiajmy z wkurzonym tatą. Miło cię znów widzieć, Auk. Ulżyło mi na sercu, gdy Erin się znalazła. Przyznaję, że jej wyprawa była intensywna. Kto by pomyślał, że będzie taka skrupulatna. Uzgodniłem z nią coś. Obiecała, że zanim się gdzieś wybierze, to najpierw da mi znać, a ja pozwolę jej bawić się na obrzeżach wyspy. Kto wie, kim kiedyś stanie się Erin. Może zostanie strażniczką zewnętrznych krain, albo wyruszy na poszukiwania starożytnych zwojów jako twój mentor. Ale w powietrzu czuję jakiś niepokój. Przy odrobinie szczęścia mrok zniknie i, i powróci spokój. Powinnaś raczej porozmawiać z Medwinem. Wiecie najwięcej o tajemnicach tego świata. Poza tym Medwin mówił mi, że chce się z tobą spotkać. Okej, spróbujmy sobie porozmawiać jeszcze z Medwinem. Może on coś jeszcze powie dodatkowego. Mm, nie mogę ci bardziej pomóc, udaj się do latarni i poszukaj odpowiedzi. Będę tam czekał. No dobrze. Mm, no to udajmy się w takim razie. Zróbmy sobie taki szybki skrót. Podniebny. Jesteśmy na miejscu. Umieśćmy tabliczkę w takim razie. Czyli tak jak myślałem, e, naszym celem było znalezienie miejsca, które zespoi e, trzy elementy tego klucza, e, które odkrywaliśmy i zdobywaliśmy w każdej ze świątyń, należącą do jednego ze strażników, e, do każdego z ze strażników, czyli tutaj mamy trzech. Mm, aktywowało nam się pewne światło, które kieruje nas na północny wschód. Sprawdźmy na mapę. O właśnie, czyli prosto do wieży, w której wcześniej, do której wcześniej mieliśmy problem się dostać. No ale mamy całą rodzinę przed sobą, więc porozmawiajmy każdym z nich. Zacznijmy od najmłodszej.
Auk, co się dzieje? Dokąd lecisz? Wróć tu jeszcze, jak wrócisz, to musisz mi wszystko opowiedzieć. Jakieś przerażenie. Nie wiem, co się dzieje, ale sądzę, że ma to związek z tobą. Podążaj za światłem do kapliczki Stwórcy. Żegnaj, Auk. Mam nadzieję, że wkrótce znów się spotkamy. Bądź błogosławiona, młoda pielgrzymko. No i na końcu Medwin. Auk, wszystko w porządku, moje dziecko. Ten tekst jest łudząco podobny do innego, który przetłumaczyłem. Latarnia błyszczała oślepiającym światłem. Przynajmniej nie jest to kolejny podział, jak go nazwaliśmy. Większy podział? Obawiam się, że twoja pielgrzymka nie kończy się tutaj, choć dotarłaś dalej niż ktokolwiek wcześniej. Bez względu na to, co czeka cię na końcu twojej drogi, jestem pewny, że wrócisz bezpiecznie do domu i będziesz mieć wiele historii do opowiedzenia. Odkryłaś już tak wiele. Nigdy nawet nie śniłem o tym, że dowiem się tyle o starożytnych i naszej przeszłości. Idź, dowiedz się, co czeka tam, gdzie wskazuje światło i proszę cię, uważaj na siebie. No dobrze, moi kochani. A zanim to jednak zrobimy, ja bym chciał jeszcze zobaczyć, czy Medwin porozwiązywał, tudzież udało mu się przetłumaczyć e, zwoje e, i tablice kamienne zapisane w tej jaskini. Nie wiem, czy pamiętacie, na początku samej rozgrywki e, Medwin właśnie siedział i próbował rozwikłać to, co w nich, na nich jest zapisane. Sprawdzimy, czy teraz będziemy mogli sobie odczytać te treści, czy też cały czas gra nam będzie podpowiadać, że jednak jeszcze nie do końca jesteśmy wyuczeni na tyle, by, by poznać tę wiedzę. Jesteśmy w środku. Dobrze, no zerknijmy. Czytaj. Nie potrafię tego odczytać, nie znam tego języka, a część zapisu jest zniszczona. Może Medwin będzie umiał to rozszyfrować. Rozumiem, okej, czyli w zasadzie tutaj nic się nie zmieniło. Także wychodzimy i zmierzamy do kapliczki Stwórcy. Dobrze, jesteśmy na zewnątrz. Tutaj muzyka już całkowicie zmieniła swój ton. Podążajmy więc za światłem. Już nie uświadczymy tych pięknych kompozycji muzycznych, przynajmniej na razie. Świat nagle zmienił swój ton. Jest, wyłania się przed nami. Patrzcie, jak światło tutaj otwiera nam ścieżkę, wskazuje nam drogę.
Kapliczka Stwórcy. O, i udało nam się ładnie wylądować nawet. <laughs> Że tak powiem poprawnie. Ale nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu wejść do środka i przekonać się, co też czyha w jej wnętrzu. Jesteśmy w środku. Ciemno, nie ukrywam. O, o. Coś się stało. Coś iście niepokojącego. Ale widzę, że stajemy na nogi. Światło latarni trochę przywróciło nas do... z powrotem do życia. Można tak powiedzieć. I prowadzi nas naprzód. Poczekaj, Auk, wysłuchaj mnie. Znasz mnie? Jestem Kara. Nie mam dużo czasu, ale postaram się wszystko ci wyjaśnić. Jesteś krwią z mojej krwi. Kiedyś Stwórca wypełnił mnie swoim światłem, swoją nadzieją i marzeniami, swoją mocą. Było to w czasach wielkiego podziału. Ta moc jest również w tobie, Auk. Ochroniła cię przed potworem pustki. On jednak urósł w siłę. Będę cię chronić, ale nie mamy dużo czasu. Zaraz wejdziesz do więzienia potwora pustki. Znajduje się ono poza naszym światem. Tam moja moc nie działa. Chodź za mną. No to przepraszam panią bardzo, ale jeżeli zamierzasz mnie chronić, to jeżeli twoja moc tam nie działa, to jak mnie ochronisz? Takie obiecanki bez pokrycia. No ale chyba i tak wyjścia nie mamy, po prostu musimy się zmierzyć z tym, co nas czeka. No, dobra, czekajcie, bo... No właśnie, już się bałem, że gdzieś spadniemy. Natomiast gdzie ona nas pokierowała? Tędy? A ona już przed szereg wyleciała oczywiście. Bo żeby na nas zaczekać, to już nie. Bo po co? No ale dobrze. Rozumiesz mnie, Auk? Jestem wspomnieniem samej siebie. Opuściłem latarnię i wkrótce zniknę. Tylko tu i teraz mogę z tobą rozmawiać. Nie ma już odwrotu, to nasza jedyna szansa. Podniebni ludzie zamknęli swoje serca przed potworem pustki, ale to nie wystarczyło. Potwór już prawie wyrwał się ze swojego więzienia. Nie powstrzymamy go przed pożarciem naszego świata. Bez ciebie. Możesz położyć temu kres, co rozpoczęło się dawno temu.
Okej. Jestem ciekaw, jak będzie przebiegać unicestwianie tego potwora pustki, szczególnie, że nie posiadamy żadnych mocy. Przepraszam cię, tak wiele chciałabym ci opowiedzieć, zadać ci tyle pytań, ale nie mam czasu. Nie mogę ci dłużej towarzyszyć, reszta zależy od ciebie. Wkrótce przekonasz się, kim naprawdę jesteś. Te drzwi prowadzą do wymiaru między naszym światem i wiecznością. Za nimi znajdziesz potwora pustki. Musisz dokończyć dzieło Stwórcy i połączyć to, co zostało rozbite. Wierzę w ciebie, Auk. Niestety więcej się już nie spotkamy. Będę czuwać nad tobą ze wszystkich sił. Wierzę w ciebie. No dobrze. Wiara czyni cuda, jak to mówią. Przekonajmy się, czy jej wiara będzie na tyle silna. A może właśnie teraz poznaliśmy moc, która pozwoli nam pokonać potwora pustki. Wcześniej nie mieliśmy żadnych takich umiejętności walecznych. Zobaczmy teraz. No dobrze. Cały czas prowadzą nas gdzieś jakieś korytarze, ciemne zaułki. Muzyka automatycznie też zmieniła swój nastrój. Widzę, że mamy jakąś komnatę, jakąś halę. Hala to może złe słowo, komnatę po prostu. Jest i on. No nie wygląda do przyjaźnie nastawionych. Okej. Chyba się troszkę zdziwił. Czyżby na tym polegała cała walka? <laughs> No chyba tak. Kochani, przed nami napisy końcowe, więc myślę, że w ich trakcie możemy przejść do małego podsumowania. A jakbym podsumował grę A E R Memories of Old? Jak na swoją promocyjną cenę, w jaką ją, w jakiej, w jakiej ją zakupiłem, to myślę, że jej długość jest adekwatna do tych około czterech godzin, jakie wspólnie razem przy niej spędziliśmy. Pozwolę sobie może zacząć od kwestii audiowizualno-technicznych. W trakcie ogrywania jej tutaj dla Was na kanale już wspominałem, że prostota w grafice ubarwione w pastelowe, piękne kolory tego świata buduje odpowiedni klimat, jednak mimo niezbyt wymagającej grafiki optymalizacja na Nintendo Switch mogłaby być troszkę lepsza, szczególnie w tych końcowych etapach, gdzie pojawiało się dużo elementów świetlnych. Gra lubiła zgubić trochę F P S-ów, niczym ptak swoje pióra. Może nie jest to zbyt istotne w tego typu produkcji, co nie oznacza, że można to usprawiedliwiać. Muzycznie było bardzo poprawnie, będąc w transformacji ptaka, przemieszczając się od wyspy do wyspy, czułem się naprawdę wolny, niczym ptak właśnie. Świątynie wypełniały ambientowe dźwięki, tworząc je bardziej tajemniczymi, co również jest tutaj typowym zabiegiem, jednak bardzo udanym. Co natomiast mógłbym powiedzieć o samym gameplayu? Myślę, że spokojna, relaksująca gra, którą możemy odpalić sobie po ciężkim dniu pracy, lecz w zasadzie to tyle, tych dni nie będzie jakoś specjalnie dużo, ponieważ grę można skończyć we wspomniane wcześniej cztery godziny. Tło fabularne to chęć odkrycia swojego przeznaczenia, swojej genezy, historii świata, tego kim byli nasi przodkowie i co spowodowało do rozpadu krainy na pomniejsze wyspy, w końcu co zachwiało cały chaos i harmonię. Świątynie wypełnione są prostymi zagadkami, jednak sam osobiście życzyłbym sobie znacznie więcej, nie tylko w nich, ale aż prosi się, by wprowadzić tutaj jakiś system znajdziek, rozwiązywania dodatkowych zadań, które jeszcze bardziej przybliżą nam całą otoczkę historyczną i zachęcą do oglądania każdy kąt danej wyspy. Zatem czy mogło być lepiej? Tak, dłużej. Owszem, bo czuję, że chciałbym jednak dostać nieco więcej. No i spotkanie z tym ostatnim czymś, aż prosiło się, by wykorzystać to w sposób bardziej kreatywny, aniżeli tylko do krótkiej cutsceny. No ale to chyba wszystko. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że bawiliście się równie dobrze i miło. Jeśli tak, łapka w górę, zostawcie subka, jeśli chcecie być na bieżąco z nowościami na kanale. Zapraszam Was także do opisu, gdzie znajdziecie linki do mojego kanału na Twitch, a także Discorda czy Instagrama. Jestem łasy również na Wasze uwagi, komentarze czy propozycje gier, jakie chcielibyście zobaczyć w przyszłości. To było A E R Memories of Old. Quong żegna się z Wami i żegna tę serię. Do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie się ciepło. Pa pa.